Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn. Witam Was w środowym odcinku. Dzisiaj codzienność terrorysty. Będziemy karmić, ale zanim przejdziemy do konkretów, jedziemy z intro.
Shall we begin?
Kilka spraw, zanim przejdziemy do konkretów. Po pierwsze, nakarmimy dzisiaj sporą część hodowli, więc ludzi o słabych nerwach, ludzi, którzy nie chcą patrzeć na to, jak jedno zwierzę zjada drugie zwierzę, to radzę odejść od monitorów, ekranów, tabletów. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Karmóweczkę mam z zupełnie nowego źródła, a wiecie, że mam na tym punkcie totalnego hopla, także zrecenzuję to dla Was. To jest druga sprawa. I trzecia sprawa wyjdzie już w trakcie. Także co? Jedziemy od początku, rozpakowywanie, karmienie i ciśniemy. Uff. Siemano YouTube. Bernard ze SnakeBarn. Wiecie, że mam totalnego hopla na punkcie karmówki. Dzisiaj przyszła karmóweczka od Snake Master. Kurde. Na zewnątrz jest tak gorąco. Sprawdzę, jak się ma i jedziemy. Okej. Mam nożyk. Rozpakujemy ją. Zobaczymy, w jakim jest stanie. Bo temperatura jest naprawdę mega ciężka. Patrzcie, jak się ze mnie leje. W ogóle jakaś masakra. No ale zobaczmy, nie? Co tu się dzieje, jak to jest zapakowane. I czy jest zamrożone. Bo to jest najważniejsze. O, powiem wam tak szczerze, że... Zresztą zobaczcie ze mną to z bliska. Wprawdzie styrobuks pęknięty, ale tutaj naklejeczki. Kurde, ja zawsze lubię takie dodatki, bo są mega. Także naklejeczki lecą pod blat i zobaczmy, jak to wygląda. O kurde. Grubo. Folię zaraz posprzątamy. Uuu, jeszcze więcej dodatków. Mega. Fajnie zapakowane.
Długopisik. Ach, kurde. Mega rozpakowywanie. Kubek. Snake Master. Powiem wam tak szczerze, że bardzo to fajne. Nie jak ktoś dba i tworzy swoją markę. Długopis. Snake Master. Przyda się, bo często, często mi brakuje. No ale to co najważniejsze. Słuchajcie, lód nieroztopiony. Pomimo tego, że styrobox pęknięty. Co tu mamy? Przepióreczki. Super. Różne rozmiary. Króliki. Z napisaną wagą. Kurde, sztos. Po prostu to, co chciałem. Oseski królicze. Pozamrażane. Nie wierzę. Słuchajcie. Nawet oseski szczurze zamrożone. Szczury. Kurde, wszystko zamrożone. Nawet nie grzebię dalej. Tylko przerzucam to do zamrażary. Uuu. Są duże. Widzę, że jest wszystko, co zamówiłem. Ja to przerzucam do zamrażary. Fajnie zapakowane, wszystko zamrożone. Mega, twarde, nawet małe króliki. Zresztą widzieliście przed chwilą. Ale co? Ja się przygotuję na jutro. Będziemy robić karmienie. Zobaczymy, jak to jeszcze wszystko wygląda. Dla was to będzie jakieś 5 sekund. Biorę się za rozpakowywanie. Jak widzicie w ogrodzie, od rozpakowywania do nagrania karmienia minęło troszeczkę więcej niż jeden czy tam 2 dni. Ale wiecie, że w tym czasie było sporo innych spraw, którymi się chciałem z wami podzielić. Nacinanie jaj, młode i tego typu rzeczy. To, co się dzieje w tym momencie na hodowli. Także tak naprawdę jest to już moja druga paczka od Mateusza ze Snake Master. Mogę wam zdradzić, że jestem całkiem zadowolony. Dzisiaj ponagrywamy troszeczkę z ręki, ponieważ jestem sam. Moja ukochana siostra nie za bardzo lubi takie widoki, także nawet nie prosiłem jej o pomoc dzisiaj. Ale wy zobaczcie, co dzisiaj będziemy podawać. Mamy króliki, kurczaki, przepiórki, mamy oseski królicze. Troszeczkę niżej mamy całą masę szczurów różnej wielkości. Ogólnie mega fajna sprawa, bo wszystko fajnie podpisane. Tak, jaka gramatura, ile sztuk w worku. Także naprawdę ja bardzo lubię tego typu dodatki, bo to jest naprawdę mega przyjemne.
Więc trochę pokarmimy, a wy to zobaczycie. Słuchajcie, ale żeby miało to ten film trochę też wydźwięk taki edukacyjny, to powiem wam kilka tipów. W sensie takich dla początkujących, ale z tego co widziałem, nie każdy bardziej profesjonalny hodowca też się tego trzyma. Przede wszystkim pierwsza ważna rzecz, żeby uniknąć sytuacji w stylu takim jak pewna słynna akcja z panią, którą ugryzł pyton siatkowany. Żeby nie było takich was, to pamiętajcie o tym, że w dzień karmienia, w dzień, w którym rozmrażacie karmówkę dla swoich zwierzaków, w tym dniu się z nimi nie bawimy. Poważnie. W tym dniu one chcą jeść i wszystko, gorąco, i wszystko, nawet najmniejszy ruch w terrarium, czy jakieś manipulacje w pojemniku mogą spowodować atak. Także tego nie chcemy. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa jest taka, co jest bardzo ważne, to to, że świeża woda powinna być zawsze po karmieniu. Nawet jeżeli, czego nie polecam, zamulicie 1, 2 czy 3 dni i nie wymienicie tej wody, to po jedzeniu ta woda musi być zawsze świeża. Jeżeli, tak jak ja dzisiaj, nie zdążyliście tego zrobić rano albo dzień wcześniej, to w takiej sytuacji wodę wymieniamy dopiero wtedy, kiedy nasz wąż już złapie jedzenie i zacznie dusić. Dlaczego? Zaraz Wam pokażę dlaczego. I bierzemy królika. Nie wiem, jak to było widać, ale pamiętajcie o tym, że to mogła być moja ręka. I teraz zajmiemy się miską z wodą. I podobnie jak u poprzedniej samicy, z każdym wężem postępujemy tak samo. Grubo, nie?
Słuchajcie. Widzicie, że koszulka jest mokra, ale specjalnie dla Was na hodowlę, jak przyjeżdżam coś robić i nagrywać odcinek, wziąłem dwie koszulki na zmianę. Także jeżeli zobaczę, że ktoś szydzi, <laughs> nie, żartuję. Jak chcecie, to śmiejcie, no proste, tu jest gorąco, więc co mam zrobić? Słuchajcie, bardzo przydatną sprawą w karmieniu mrożonkami jest suszarka. Teraz będzie głośno. Ona jest o tyle fajna, że jest Wam w stanie bardzo szybko i nieinwazyjnie podgrzać jedzenie. O, dzień dobry pani. Tutaj pani już by coś zjadła. Hej, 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 hej. Wywabianie na kurczaczka. O, tak. I mamy to. Słuchajcie, trochę tu posprzątamy przy okazji, ale pamiętajcie, najważniejsze w takich sytuacjach to nie panikować. Oczywiście od razu dajemy kubeczek ze świeżą wodą.
Słuchajcie, jeszcze powiem Wam dosyć fajną zajawkę. A mianowicie, jeżeli będziecie oglądać do końca, gdzieś w trakcie filmu mam dla Was małą niespodziankę. Także warto.
No, I'm not a writer.
Okay.
Słuchajcie, teraz nakarmimy najbardziej zaciekłą bestię u mnie w hodowli. Teraz nasz kochany grubcio. Tutaj mam ogólnie najsłabsze światło na całej hodowli. Słuchajcie, teraz nakarmimy naszą kochaną burmbalkę. Cześć mała. Tak, to dla ciebie. I oczywiście damy jej świeżą wodę. Teraz pokażę Wam piękną sprawę. Naprawdę piękną sprawę. Widzicie, jak karmi, widzicie ataki, machania. Nie zawsze tak jest. Jeżeli dobrze poprowadzicie swojego węża, możecie nauczyć go jeść z talerza. Obczajcie.
Słuchajcie, ciężko jest przekazać przez YouTube zapach, ale on jest mega ważny, bo ja uwielbiam rozmrażać karmówkę i jej nie czuć, to znaczy czuć zapach zwierzyny. Ale sprawdzam, co się dzieje. Czuć zapach zwierzyny, ale nie czuć stęchlizny, nie czuć gnoju, obory. To jest naprawdę bardzo duży plus, jeżeli chodzi o wybór dystrybutora karmówki. Mateusz pod tym względem rewelacja.
Słuchajcie, tak jak już wspomniałem, pierwszy raz przy tym karmieniu zamiast kubka z ciepłą wodą używam suszarki. Jeszcze raz Snake Square, dzięki za nią, dzięki za ten tip. Znaczy w sumie dużo osób tak robi, ale to właśnie Rafał za nią mi powiedzieli, kurde, że to faktycznie fajnie działa i w końcu daje się namówić, jest torpeda, więc posuszymy teraz. Oczywiście suszarki używam tylko i wyłącznie do głów. Całe ciało jest rozmrożone. Ja chcę po prostu wiedzieć, nie wiem, czy mnie nie ucięło w sumie, może nie. Ja chcę po prostu wiedzieć, chcę, żeby wąż wiedział, gdzie jest głowa i gdzie mu najlepiej złapać. <clears throat> Słuchajcie, i w szczególności dla regiusiarzy. Pierwsza sprawa. U innych węży jeszcze to się w miarę sprawdza, ale pierwsza sprawa. Nie łapiemy szczura za ogon. Nie podajemy tak. Bardzo dużo widzę takich wrzut na fejsie polskim i zagranicznym, na Instagramie. W ten sposób i później się dziwimy, że ten wąż uderza w tą karmówkę, nie może jej złapać. Ona nie powinna tak wisieć. Moim zdaniem najlepiej sprawdza się złapanie karmówki w ten sposób. Czyli zaraz za przednimi łapami. W ten sposób jak najbardziej naturalnie, jeżeli możemy to tak nazwać, podajemy wężowi jedzenie. Także zaczynamy. O proszę, jak pięknie. Co robi ciepła głowa. I tak jak mówię, złapanie zaraz za przednimi łapami. Zobaczmy. Uuu, aż mi wyrwała. A, pięknie. A ona naprawdę szczury je od wielkiego dzwonu. I słuchajcie, kolejna ważna sprawa. Pora karmienia. To jest naprawdę bardzo ważne, w szczególności dla pytonów królewskich. Uwierzcie mi, one wiedzą. Nieważne, czy są w pudle, czy są w terrarium, czy są w ciemnej piwnicy. Oczywiście żartuję. Znaczy, ale to naprawdę nie jest ważne. One dokładnie wiedzą, jaka jest pora dnia.
Także, jeżeli chodzi o pytony królewskie, najlepszą porą dnia na wybór karmienia jest wieczór, ewentualnie późne popołudnie, tudzież noc. Wtedy one są naprawdę bardzo aktywne i chcą polować. Aha, właśnie, żebym nie zapomniał, bo to jest specjalnie dla Was. Słuchajcie, rozmawiałem z Mateuszem i ustaliliśmy taką małą dogodność dla Was. Otóż, jeżeli odezwiecie się na jego profil na Facebooku Snake Master, ewentualnie na profil prywatny, złożycie zamówienie na karmówkę, dopiszecie w tym zamówieniu SnakeBarn, dostaniecie od Mateusza jakiś gratis w postaci tego, co już tam domówiliście. Także zawsze to będzie parę szczurków, parę królików, przepiórek, kurczaków czy myszy więcej. Chyba spoko, no nie? Pamiętajcie. SnakeBarn. Ja spotkałem się z Mateuszem na targach, na ostatnich targach w Warszawie. My już wcześniej wymienialiśmy się jakąś korespondencją na Facebooku, Messengerze, dużo rozmawialiśmy o wężach, o karmówce. Spędziliśmy sporo czasu rozmawiając normalnie twarzą w twarz o naszych zwierzakach, o ich potrzebach. Także jego podejście, jego karmówka, to jak o niej mówił, naprawdę mnie zauroczyła ta opowieść, bo mało który dostawca karmówki, nie mówię, że każdy, ale mało który dostawca karmówki produkuje swoją paszę dla zwierząt, swój pelet ściółkowy. Także to są takie rzeczy, na które ja osobiście zwracam uwagę, które mi się podobają. Tyle ode mnie na dzisiaj. Suszarka, naprawdę mega sprawa. Także kubek z ciepłą wodą odchodzi do lamusa. Nie trafiłem do wiadra. Będę to musiał pościerać. Słuchajcie, no nic. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej filmów z karmienia. Wprawdzie nie jestem w stanie odpisać na każdy komentarz, ale każdy czytam od A do Z. Jeżeli wam się film podobał, łapka w górę, jeżeli nie, w dół. Chcę znać waszą opinię, bo jest ważna. Tyle ode mnie. Życzę wam miłego tygodnia i widzimy się w sobotę. Trzymajcie się. Hej!